Dzień dobry, kochani, witam wszystkich na moim kanale Martyna Zabawa. Tururu, tururu. Potem sobie zatańczymy, ale to już jak będę lalką Monster High. Ale jak to będziesz lalką Monster High? No normalnie. Z okazji powrotu Monster High mam tu całą kolekcję. I dzisiaj wcielę się w jedną z nich. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy znacie Monster High. Jeśli tak, to napiszcie, no jasne, że tak. Sprawdźmy, ile was jest, a teraz ja wybiorę na ślepo lalkę, za którą się dzisiaj przebiorę. Dobra, mam tu randomową kolejność lalek. O Jezu, dobra, spadły mi wszystkie i została Claudeen Wolf. Ogarniemy to. Dobra, ja idę w takim razie się przeobrazić w Clawdeen. Odwiedzę moją przyjaciółkę, która pomoże zrobić mi makijaż. Zrobię outfit, dowiem się co nieco o tej postaci, a na koniec odcinka otworzę wszystkie lalki i przyjrzymy się im z bliska. A no i oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Hello, subskrybenci bawią się najlepiej, nie zapominajcie o tym. Witam w strasznie pięknym salonie wizażu mojej przyjaciółki Juliet.
Hej, witajcie w moim salonie piękności. To jest moja potwornie przesłodka asystentka.
Strach się bać.
Będziemy robić makijaż inspirowany lalką Monster High.
Moja droga Juliet, to co będziemy wykonywać w tym makijażu?
Skupimy się na mocnym oku, bardzo kolorowym. Będziemy domalowywać nos, piegi i nie możemy opuścić też fryzury. Będą falowane włosy i szalone i straszne.
Nie, nie, nie.
Piękne.
Strasznie piękne i potwornie niesamowite.
Crunchy niestety musi nas opuścić w tym momencie.
Mega asystentka. <laughs> Spisała się. Dobrze, że nie ma pełni księżyca, bo zamiast z wami gadać, to bym tylko robiła au! I tyle byłoby z filmu.
Fioletowy chyba jest twoim ulubionym kolorem, prawda?
Jeśli pytasz Clawdeen, to tak.
No różowy wiadomo, że jest ulubionym kolorem Martyny.
Ale już teraz fiolet wjechał na oko, więc już mówię jako Clawdeen, że fiolet i srebro to jest to.
Złoto.
<laughs> Srebro nie, srebra się boję, bo nie wiem czemu, ale z jakiegoś względu tak. Możecie napisać mi w komentarzu, jeśli oglądacie Monster High.
Mamy już dwie warstwy.
Julia to jest po prostu best make-upper ever. Sorry, Natalia. Popłaczę się, dobra.
Teraz będziemy używać takiego pięknego niebieskiego do kresek.
Dobra, oko mamy już zrobione, więc teraz lecimy z resztą twarzy. Widzicie? Trochę nosa mi namalowała i już zmieniam się w wilkołaka. Wyczuwam, że zaraz kończymy ten makijaż i zabieramy się za włosy. Au!
Chyba się zaraziłam od ciebie. No dobrze, to ty pokaż makijaż, a ja idę po rzeczy do zrobienia włosów.
Ej, serio fajnie ci to wyszło, naprawdę gratulacje.
Dzięki.
Polecam salon u Julki, do którego nigdy nikt nie pójdzie, bo tak naprawdę nie istnieje. Ale dobrze mieć taką przyjaciółkę.
To było naprawdę wspaniałe doświadczenie. Jeszcze nigdy nie zamieniałam nikogo w wilkołaka.
Dobra, już coraz bardziej przypominam Clawdeen. Teraz tylko myślę, że dodatki, których mam tutaj pełno, i outfit. Wyglądam, jakbym była szefem wilkołaczej wytwórni płytowej. Albo wilkołaczą Beyoncé. Nie, nie, bardziej może JMZ. Dobra, nieważne, lecimy na spacer, patrzcie to. Aż Clawdeen padła z wrażenia. Nie wiem, czy wiecie, ale Clawdeen jest po prostu znawczynią mody i myślę, że tutaj widać to na maksa. Rar, jestem w swoim żywiole, a zaraz zobaczcie, jak szybko biegam, ale nie polecam robić tego w domu, bo nie jesteście wilkołakami jak Clawdeen, tak? Nie rozmawiamy już z Martyną Zabawą, ja jestem teraz drapieżną znawczynią mody. Teraz wam pokażę trochę póz. Nie są to typowe wilkołacze pozy, tylko to jest, jak już mówiłam, wilkołak znawca mody, okej? Nie wiem, czy wiecie, że Clawdeen też uwielbia tańczyć, także mamy dużo wspólnego. No to co? Lecimy z tym.
Zabawa. Zabawa.
Dobra, taki outfit nie może się zmarnować, także trzeba zrobić jakieś foty na Insta. Wbijajcie po tym filmie koniecznie. Ej, ty! Ty tam przed ekranem, do ciebie mówię. Napisz w komentarzu, jak podoba ci się moja stylizacja inspirowana Clawdeen. Dałam radę? Chyba dałam. Czas przyjrzeć się bliżej całej kolekcji. Oczywiście zaczniemy sobie od Clawdeen, no bo tego chyba nie muszę tłumaczyć. I wiecie co, gdyby potwory tak wyglądały, to bym się nie bała zajrzeć pod łóżko. Clawdeen wygląda fantastycznie i jestem w szoku, że potrafi stać po prostu bez żadnego stojaka. I zobaczcie, trzyma torbę, telefon, a jakoś daje radę utrzymać się na tych nóżkach, także naprawdę fajnie wykonana lalka. Zobaczcie, jakie ma kolce w uszach i kolorowe włosy z pasemkami, mega, mega długie, prawie do stóp. Ma też bardzo uroczego towarzysza. No i oczywiście smaczki. Ja myślałam, że to jest ciasteczko Oreo, a teraz zastanawiam się, czy to nie jest jakaś sztuczna szczęka. No i złoty grzebień z motywem księżyca. Elegancko. Dobra, ja zabieram się teraz za Frankie Stein, czyli taki odpowiednik Frankensteina. A wy piszcie w komentarzach, która według was jest najładniejsza, albo którą na przykład uwielbiacie najbardziej z serialu. Co ty tutaj dla nas masz? Widzę, że ma robotyczną nogę, wszędzie są pioruny, czyli tak jakby przepływa przez nią prąd. Pies ma robotyczne oko, także jest to pół potwór, pół robot.
Do Franki jest też taki plecak, do którego można włożyć rzeczy. Ja tam przed chwilą schowałam, ale wyjęłam znowu, żeby wam pokazać kawałek pizzy w kształcie pioruna. Mega fajny pomysł. Telefon w kształcie trumny. Widzę, że dla Monster High to jest typowe. Czy wy widzicie tego psiaka? On ma skrzydła w kształcie piorunów. Emeduarabe, Chińczyk połknął żabę, a ta dziewczyna też lubi pływać w jeziorze jak żaba, więc idzie na kolejny ogień. Lagoona Blue, Splashtastic Sea Monster, czyli jest niby potworem wodnym, no ale spójrzcie na nią. Czy to wam wygląda na potwora? Zobaczcie, jaką ma uroczą przyjaciółkę Neptunę. Cudowna rybka. W ogóle oglądałam ostatnio Gdzie jest Nemo i powiem wam, że świetny film. Jeśli ktoś z was nie widział, to koniecznie obejrzyjcie. Mega podobają mi się te jej półprzeźroczyste nogi. Zobaczcie na te paluchy. Normalnie przeźroczyste i przechodzą takim pięknym ombre w normalny różowy kolor. Ten makijaż też jest wspaniały i zobaczcie, ona zamiast uszu ma tak jakby skrzela, no bo ryby oddychają w taki sposób. Zobaczcie, jaki ma plecak, muszelkę, do którego też można wsadzić coś do środka. I ja tutaj wsadzę jej ekstra bidon, który jest taki trochę jak fidget toy, bo fajne uczucie w palce. I jeszcze jakieś przysmaki dla rybek. Do tego do naszej rybeczki jest taki morski strój kąpielowy w łuski. Ona jedyna zamiast trumny ma muszlę. W sensie nie ma muszli, tylko telefon. I też chyba jakiś pokarm dla rybek. Dobra, myślę, że uderzę teraz w Draculaurę, bo w ogóle wygląda trochę jak taka Martyna Zabawa, przyznajcie. Koleżanka jest wampirem i nie rusza się bez kremu z filtrem 500. W ogóle nawet dla ludzi takiego nie ma dostępnego. I cherry juice, czyli wiśniowy napój, no bo ogólnie wampiry piją krew, ale Monster High to są takie miłe stwory, że wystarczy im napój wiśniowy. Ona ma taki słodki plecak serca ze skrzydłami nietoperza. Wsadzę jej do środka fona, filtr, żeby się nie spaliła na słońcu, precla, po którego chyba zaraz sama skoczę do sklepu i pyszny cherry napój. No dobra, została nam ostatnia egipska Cleo de Nile, która wygląda trochę jak Kleopatra. Co? Czy to jest burrito? Ale ona ładnie wygląda. Jest Fabulous Royal Mummy, czyli to jest królewska mumia, ale nie musiałam tego czytać, żeby o tym wiedzieć, bo spójrzcie na nią sami. A w dodatkach do niej mamy taką kurtkę z frędzlami w sam raz na lato. Serio burrito. No w sumie pasuje, bo jest zawinięte jak mumia. Tu ten fon, puderniczka.
No i taki plecak z chrabąszczami, który wygląda jak złota piramida. Mega sztos. I do tego się otwiera. Można do środka włożyć burrito i przechowywać je wiekami, jak to mumie mają w zwyczaju. Myślę, że ta grupa prezentuje się strasznie cool. Z chęcią obejrzę sobie teraz Monster High, żeby zobaczyć, o co tutaj chodzi, jakie mają przygody, co lubią robić. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a jeśli jeszcze mało Wam zabawy, to wiecie, co robić. Tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny, a na środku subskrypcja, moi drodzy, subskrypcja, bo subskrybenci bawią się najlepiej.